Kłaniam się, dzień dobry. Od dziś obowiązuje zakaz wyprzedzania ciężarówek na trasach szybkiego ruchu, czyli na drogach ekspresowych, ale też na autostradach. Grozi za to mandat do 1000 zł, jeśli przyłapie nas policja albo inspekcja transportu drogowego, a jeśli w ciągu roku się to powtórzy, to będziemy musieli zapłacić ponownie 1000 zł, ale plus 1000 zł, czyli łącznie 2000 zł. To kary możliwe za wyprzedzanie na autostradach albo drogach ekspresowych się wzajemnie przez pojazdy ciężarowe. Jeśli mamy do dyspozycji trzy pasy ruchu, to wtedy kierowcy są zobowiązani do tego, by jechać prawym albo środkowym pasem. Na lewym teoretycznie w ogóle nie powinno ich być. Zobaczymy, jak to będzie z egzekwowaniem tego przepisu i ewentualnymi karami. W każdym razie ja tak sobie myślę, jako kierowca osobówki, że warto dać sobie czas, by wszyscy przyzwyczaili się do nowych przepisów i wyrazić trochę uprzejmości między jednymi a drugimi uczestnikami ruchu, no bo wszyscy jeździmy tą samą drogą. Ale jeśli jesteśmy przy 1 lipca i przy zmianach, to w ramach tego pakietu o wyprzedzaniu się ciężarówek na autostradach i drogach ekspresowych jest jeszcze jedna informacja. Jeśli jakiś pojazd jedzie znacząco wolniej, bo mniej więcej taki jest zapis w przepisach, to wtedy możemy go wyprzedzić. Pomysłodawcy tego przepisu twierdzą, że jeśli samochód jedzie o 10 km wolniej albo jeszcze wolniej, no to wtedy możemy śmiało go wyprzedzać, nawet kierując ciężarówką. Jest to dość nieprecyzyjne i daje to dość duże pole manewru, no bo teoretycznie zawsze możemy powiedzieć, że jakiś samochód jechał wyraźnie wolniej, no chyba że ktoś danego kierowcę przyłapie na danym manewrze. Co o tym sądzą kierowcy ciężarówek? Jestem ciekaw, mam nadzieję, że skomentujecie to pod tym materiałem. A ja jeszcze tylko przypomnę, że 1 lipca wszedł do obiegu przepis zwalniający z opłat kierowców na autostradach. Na razie tych państwowych. Pytanie, czy się to uda wprowadzić na autostradach prywatnych. Moim zdaniem będzie to bardzo, bardzo trudne.